szesnastego maja od dziewiętnastej do pierwszej w nocy Muzeum Okręgowe zaprasza wszystkich miłośników piękna, kultury i tradycji. To już czwarta edycja Nocy Muzeów. Przygotowaliśmy, mamy nadzieję, interesujący program obejmujący wystawy sztuki, wystawy etnograficzne, wystawy historyczne i archeologiczne. W naszym oddziale Muzeum Historii Miasta Rzeszowa po raz kolejny zaprezentujemy wyniki naszych prac konserwatorskich, a więc kolejną partię dawnych fotogramów z negatywów szklanych z kolekcji Edwarda Janusza. Oprócz tego mamy ofertę dla dzieci. O godzinie dziewiętnastej na wirydarzu wewnętrznym budynku głównego odbędzie się baśń dla dzieci w takim klimacie orientalnym. Natomiast o dwudziestej drugiej zaśpiewa Gwiazda Wieczoru Michał Bajor. Wstęp na Noc Muzeów jest bezpłatny. Na koncert Michała Bajora będziemy rozdawać bezpłatne zaproszenia. Można je odebrać w dniach jedenastym i trzynastym od godziny dziewiątej do piętnastej w budynku głównym oraz w naszych oddziałach Muzeum Etnograficznym i Muzeum Historii Miasta Rzeszowa.